W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku przyszła kolej na Gruzję. Gruzińscy komuniści dostali polecenie, że mają zorganizować powstanie. szesnastego lutego jedenasta Armia wkracza na pomoc komunistycznym powstańcom. Formalnie wkracza na zaproszenie samozwańczego Komitetu Wojskowo-Rewolucyjnego, który z taką prośbą się zwrócił do armii bolszewickiej. Armia gruzińska jest kiepsko uzbrojona, rozpaczliwie prosi o pomoc, ale tej pomocy znikąd nie uzyskuje. osiemnastego marca rząd gruziński kapituluje. Władzę przejmują komuniści, rozpoczynają się masowe represje. I mamy tutaj typowe działanie, które powtarzało się w różnych miejscach i w różnych wariantach, ale schemat był wszędzie ten sam. Czyli próba przejęcia władzy przez miejscowych komunistów albo powołanie przez miejscowych komunistów jakiegoś samozwańczego ciała i zaproszenie armii bolszewickiej i Armia Czerwona na bagnetach obala legalne władze i instaluje reżim komunistyczny. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.